Drodzy studenci, szanowni wykładowcy, w ten oto niecodzienny sposób pragnę poinformować Was o naszych działaniach w obliczu konieczności zawieszenia naszych spotkań w realnym świecie. To zupełnie bezprecedensowa sytuacja, która nas zaskoczyła, ale nas nie przestraszyła. Jak wiecie, Zachodniopomorska Szkoła Biznesu ma blisko piętnastoletnie doświadczenie w pracy z platformą e-learningową. Deklarujemy, że pracujemy nad bieżącym udostępnianiem zajęć na platformie, ale również już dzisiaj wzbogacamy platformę o zajęcia online w czasie realnym w systemie Microsoft Teams oraz w innych komunikatorach. Już w zbliżającym się zjeździe weekendowym zaproponujemy Wam wybrane narzędzia w systemie online. Szczegółowych informacji na ten temat szukajcie na platformie e-learningowej. Wasi wykładowcy informują Was na bieżąco zarówno o terminie zajęć, jak i o formie zajęć oraz są gotowi poinstruować Was, jak zalogować się w systemie Microsoft Teams. Uwaga, to oprogramowanie udostępniamy Wam bezpłatnie, podobnie jak bezpłatnie udostępniamy cały pakiet Microsoft Office. Informacje na ten temat znajdziecie w plikowni na naszej stronie W W W. Proszę Was zatem, drodzy studenci, o zaangażowanie i wysiłki. Proszę Was, nie wykorzystujcie koronawirusa jako pretekstu do zaniechania czy porzucenia nauki. My dzisiaj gorąco wierzymy, że nasze zabiegi pozwolą nam bezkolizyjnie zrealizować wszystkie zaplanowane w tym semestrze aktywności akademickie bez potrzeby przedłużenia roku akademickiego na okres wakacyjny. Pozostajemy więc zmobilizowani i gotowi do działania. Pracownicy administracji są do Waszej dyspozycji. Piszcie, dzwońcie, ale też systematycznie sprawdzajcie pocztę, sprawdzajcie ogłoszenia w dziekanacie, sprawdzajcie aktualności na naszej stronie internetowej. I pozwólcie mi na małe postscriptum, bo chciałabym tu i teraz bardzo serdecznie podziękować całej kadrze naszej uczelni, która z wielkim zaangażowaniem i z niemałym zapałem pracuje teraz nad zdalnym nauczaniem. Jak się okazuje, my chcemy i potrafimy zdać ten niełatwy test, test naszej sprawności, test naszej rzetelności. No cóż, drodzy studenci, tymczasem do zobaczenia na łączach i mam nadzieję, że już wkrótce do zobaczenia w realnym świecie. Tymczasem dbajcie o zdrowie, dbajcie o swoje emocje. Jestem przekonana, że damy radę. Dziękuję bardzo.